Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj mamy drugiego maja, a więc Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej. W związku z tym wydarzeniem chciałbym spróbować odpowiedzieć na pytanie, jak my, uczniowie Pana Jezusa, chrześcijanie, mamy podchodzić do świąt państwowych i patriotyzmu oraz czym dla mnie jest patriotyzm. Na początku warto odnieść się do Bożego Słowa, bo już w Starym Testamencie widzimy, że Żydzi używali dwóch pojęć: naród, przez co rozumieli siebie, oraz narody, co dotyczyło tych, którzy nie należeli do narodu wybranego. Taki podział dawał Izraelitom mocne poczucie tożsamości i odrębności. Na kartach Starego Testamentu widzimy, że wyrażano swój patriotyzm poprzez miłość do narodu i dbanie o jego dobrobyt. W Nowym Testamencie, w liście apostoła Pawła do Filipian, apostoł Paweł w trzecim rozdziale, w dwudziestym wersecie napisał tak: Tymczasem nasza ojczyzna jest w niebie, stamtąd oczekujemy Zbawcy, Pana Jezusa Chrystusa. Biblia jasno określa, że nasz stan w tym świecie jest taki, że jesteśmy pielgrzymami, wygnańcami, przechodniami, uchodźcami. Nasze obywatelstwo jest nie z tego świata. Jako chrześcijanie jesteśmy obywatelami nieba. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy mogli mieć postawę szacunku, umiłowania i oddania własnej ojczyźnie oraz chęć ponoszenia za nią ofiar i bycia pełnym gotowy do jej obrony w każdej chwili. Biblia nic temu nie mówi, że to jest złe. Jednak problem i grzech pojawia się wtedy, gdy nasza miłość do ojczyzny zasłoni nam Boga i miłość do Niego. Lewis w swojej książce Cztery Miłości napisał kiedyś tak: Miłość do kraju staje się demonem, demonem, gdy staje się Bogiem. A więc widzimy, że niebezpieczeństwo powstaje wtedy, gdy nasza miłość do ojczyzny, nasz patriotyzm zajmuje miejsce miłości do Boga. Jako obywatele nieba powinniśmy pamiętać, że na pierwszym miejscu jest wierność i posłuszeństwo Bogu. To może oznaczać, że musimy robić coś, co jest sprzeczne z obywatelskim obowiązkiem, na przykład sprzeciw y, homoseksualizmowi, sprzeciw aborcji, sprzeciw eutanazji, gdyż Boże, Boże Słowo jasno określa te rzeczy jako grzech. Obywatelsko, obywatelstwo ziemskie to kraj, w którym mieszkamy, za którym stoi rząd. Winni jesteśmy podporządkować się rządowi, bo o tym mówi apostoł Paweł w liście do Rzymian w trzynastym rozdziale od pierwszego do siódmego wersetu. Jako obywatele powinniśmy służyć naszemu kraju, przestrzegać prawa, płacić podatki i tak dalej. Moim zdaniem do momentu, kiedy władza i prawo przez nią ustanowione nie zmusi nas do sprzeciwiania się biblijnym zasadom, powinniśmy okazywać nasz patriotyzm.
Mając podwójne obywatelstwo, to polskie i niebiańskie, jako chrześcijanie powinniśmy być patriotami. Mój patriotyzm powinien objawiać się przede wszystkim przez modlitwę, abyśmy modlili się za królów oraz wszystkich na wysokich stanowiskach, jak mówi apostoł Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza w drugim rozdziale, drugim wersecie. Abyśmy pracowali dla naszej ojczyzny, abyśmy brali udział w wyborach, abyśmy byli aktywni i wpływali aktywnie na lokalną społeczność, w której mieszkamy, poprzez świadectwo naszego życia. Dlatego bądźmy i żyjmy w świecie, w którym Bóg nas postawił jako obywatele niebiańscy i jako obywatele ziemscy. Człowiek żyjący wiarą z wiary wie, że służy Bogu. Może jedynie przez służenie człowiekowi okazać szacunek, patriotyzm też swojej ojczyźnie. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyśmy nie bali się patriotyzmu, żebyśmy okazywali miłość do kraju, ale nie w taki sposób, żeby miłość do kraju zasłaniała nam Boga. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli. Nie, jutro jest sobota, więc jutro się nie usłyszymy, słyszymy się w poniedziałek, a już ju- dzisiaj tradycyjnie zapraszam Was na niedzielne nabożeństwo, w którym będę dzielił się słowem na temat bogactwa i wieczności. Radości w Panu, pozdrawiam, błogosławionego weekendu.